Cześć, witajcie w Zagrajmy w Happy Wheels, jestem Kudy, życzę miłego oglądania, jestem na jakimś dziwnym serwerze, zacznę. Don't move. To chyba jest pod dziadka stworzone, ale dobra. Tak, pod dziadka. No właśnie. Pod dziadka. Tak, pod dziadka, proszę. To dziadek jedzie! Jedzie dziadek z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze zjebany, zabierz mnie do łaskawy. Łaska? Ja sobie gadam. Kurde, o, ja muszę wiedzieć, jak się mi głowę rozwali. Lol. <laughs> Don't move. Hop, hop, hop. Wait for it. Hey Dad. Goodbye. Tak. O, tak, zmiażdż mnie. A ja się teraz zrobię tak. Leciutko nacisłem klawisz z kolei myszkę. Patrzcie, leciutko nacisłem. No widzicie? Już, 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 już. Caveneff. What the fuck? Mam nową koszulkę z Biedronki za 5,38. To zajebiście. <coughs> Ja murzynem nie mogę gadać. Złoto, ale fajnie. Głupia gra. Jestem Albina pod krzaku. Tak. Ja to muszę przejść. Zajebistą kosiarkę, to muszę to próbować. Mogę sobie przynieść coś do picia, jak mam grać murzynem, fuck! Nie! Blisko było. No i fuck you! Wypad, wypad, idź ode mnie. Przedostanę się. No i co? No i co? No i zginąłem. <laughs> Kosiarkę poniosła, pojechała dalej.
Hej,
Zabiję cię, gnoju! Pojedynek śmierci. Chycę się tego. Nie mam. Fuck! Złapię go. O, i tak nie ma nóg. Kolo, nogi pogubiłeś. Ja zaraz zginę. Żal. Jest, złapałem go! No i co teraz poczniesz? Mój melon! <laughs> Mój ananas. Zresoruj upadek, nie ja, tylko ty! Tak. Oj, muszę chycić się tego arbuza. O, jest! Teraz jedziesz na przodzie i co? I co? I teraz tak. O, właśnie tak, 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 kurde. Muszę go szybko przerzucić. Przerzuć go, przerzuć go! Przerzuć, fuck! O, żyje. O, nie mam nóg. Ale go zabiję. Yeah! Fajny level. Muszę powiedzieć. Kurde! Ha, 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 ha. No i co ziom? Muszę cię złapać. Muszę go złapać. O, tak to na pewno go nie złapię. Jak będę się z ziemi chociaż. No właśnie. Ty, słaby level. Trochę. Harpu. Ahoj, czujowa humanar. Mamo! Pomszczę cię, kurde, pomszczę cię. Fuck! <laughs> Ten jak poleciał. Po prostu zabawa. Ten jak wypada. Wii! Tato! I co? Myślicie, że jesteś starsza od Jimmy'ego? To on jest głową rodziny. Czy on ma Timmy na imię? Nie wiem, bo tak się zadali na imię. Teraz spadniesz albo nie. Kurde, ja musiałam spać jak zwykle. Żegnaj. No i co? No i co? Fuj. Woo! I co, dzieci, śmieci? Kurde. Nieodpowiedzialna mama. Irresponsible mom. Nie! Skype'a włączyłem. O, jest. O, o, o. Super eksplozja. Wygrałem! Wygrałem! Wygrałem. Wygrałem. Dobra, daję ci 3 próby. Jedna. Yeah. <gasps> Minigun! I co z tym minigunem psychopaty zrobić? Fuck. Nic nie mogę już poczuć. Synu, idź to przebadaj. Co to będzie za dziwne zjawisko? Jesteś tym najnowszym Jimmym w rodzinie. Kurwa. Ty psychopato. Podaj za nim i poczekaj. No nie mam co. Ty teraz sprawdź. Albo ty tego psychopatę tam załatw. Kurde, sam żem wszedł. Widzicie, do czego doprowadzacie matkę? Sama musi uciekać od was. Leciutko. <gasps> Ty zboczeńcu! A niech cię piorun czośnie! Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Synu! Nie, mamo! Mamo! Kiełbasa. Łap go! <laughs> Fuck! Kurde, jakby go zepchać? Nie, no do dupy. Nie, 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 nie. Teraz bym zginął. O, ty się tam poświęć. Córko antychrysty. No ja pitole! Powyrywam ci nogi. Jesteś taka sama nieodporna i nieodpowiedzialna jak twój młodszy brat Timmy. Tak, mamo! Synu! Jestem żyrafa. Fa, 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 fa. O, mama, cześć mamo, no, co tam porabiasz? No, cześć mamo, no, cześć, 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 no, cześć, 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 jestem cześć, cześć. Tu jeszcze szybko mogę przejechać. What the fuck? Pokonam cię, zboczeńcu. O, gówno mi zrobił. Nie! O. Wjechałeś we mnie, jak w otwarte ramiona. Impossible part 2. O nie. O nie, o jest, o kurwa. Jest! Wygrałem.
Tak. Tak. Nie! Córko moja, ty powalona do reszty już całkiem. Wstydź się. Żul. Jestem. To bike ride, szybko. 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 Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.